A dzień dobry Państwu w poniedziałek. Ja ponownie nadaję z Warszawy, gdzie przyjechaliśmy na kilka dni. Dzisiaj tradycyjnie polecajka osobowa i dzisiaj taka polecajka osobowa bardziej prywatna. Chciałabym Wam polecić bowiem moją przyjaciółkę, jedną z bliższych mi osób, Anię Wibix, obiektywnie najpiękniejsze. Sprawdźcie, zapiszcie, bo to jest profil wart obejrzenia. Ania robi przecudowne zdjęcia podczas narodzin. Fotografuje, <laughs> robi sesję tego cudu, jakim jest przyjście na świat małych dzieci. W związku z koronawirusem, no jak tylko się to zaczęło, to akcja powołana przez Anią pod tytułem ojejku, razem zdjęcia z narodzin, razem damy radę. O tak, nie mogłam sobie teraz tego na szybko przypomnieć. Wywołuje furorę w całym <laughs> świecie internetu, zwłaszcza wśród osób, które no, w tym trudnym czasie musiały rodzić. Jeśli zobaczycie profil Ani, to zobaczycie piękne emocje, które są uchwycone w tym momencie, gdy na świat przychodzi dziecko. Teraz w ramach tej akcji Ania zachęciła inne fotografki i fotografów do tego, ażeby pomogli upięknić te zdjęcia, które są robione przez uczestników tych porodów, które są na tą chwilę zamknięte. I te zdjęcia, które są zrobione telefonem przez mamy nowonarodzonych dzieci, czy życzliwe panie pielęgniarki, czy kogokolwiek, kto się tam e, gdzieś pojawił w związku z narodzinami, to później Ania czy inne osoby te zdjęcia, kolokwialnie mówiąc, obrabiają i sprawiają, że stają się one znacznie piękniejsze niż te, które, niż te, które no, po prostu byłyby po prostu wywołane z tego, co zostało zrobione. Ania jest bardzo, ale to bardzo ciepłą osobą i to, jak pięknie fotografuje, to jest coś dla mnie niesamowitego, zwłaszcza że ja znam Anię właśnie prywatnie jako taką osobę dość twardą, twardo stąpającą po ziemi. Pracuję jako doradca podatkowy, więc tak na pierwszy rzut oka nijak się to ma z tym, co jest jej pasją. Ale zachęcam Was do sprawdzenia jej profilu. Rzeczywiście można się bardzo wzruszyć. Ja za każdym razem oglądam Ani zdjęcia i no, łzy pojawiają się same w oczach, bo no, to jest coś pięknego i niepowtarzalnego, bo tego się nie da zdublować, <laughs> jakby nie patrzeć. Sprawdźcie, jeśli macie w otoczeniu osoby, które rodzą w tym czasie, to zachęćcie do udziału w tej akcji, bo to na pewno piękna pamiątka, a przy wsparciu fotografów, których zjednoczyła Ania, na pewno e, może być ta pamiątka jeszcze piękniejsza. Zachęcam, sprawdźcie obiektywnie najpiękniejsze.
Razem damy radę zdjęcia z narodzin, czy zdjęcia z narodzin razem damy radę. O tak, trzymajcie się ciepło i dobrego poniedziałku, a Anię ściskam i jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Pa!